No, tu to wszyscy znają twarz naszej wielkiej rodaczki. Jej podobizna znajduje się no, w wielu miejscach, na wielu, powiedzmy, znaczących instytucjach międzynarodowych. To jest akurat znaczek Polski. Jak widzicie, cena taka. Będę chciał przybliżyć przez to jakieś takie ważniejsze wydarzenia z jej życia, które to życie nie było no, monotonne, powiedziałbym, albo tylko sielanką, albo tylko pracą, ale obfitowało wiele barwnych, ciekawych, dramatycznych, a nawet tragicznych wydarzeń. Maria, czy jak mówię w domu, pieszczotliwie mówili Maria, bardzo dużo czyta. Pisze wiersze, maluje, znakomicie maluje. Interesują literatura, socjologia, anatomia, matematyka, a przede wszystkim nauki przyrodnicze. Czyta, widzicie, w takich językach: niemiecki, rosyjski, to było obowiązkowe, francuski. Takich poetów, pisarzy jak wymienię. No i pozostaje pod wpływem pozytywistów. Czyta Świętą Kraszewskiego, Orzeszkową, innych. W normalnych warunkach to są izolatorami, ale w odpowiednich warunkach mogą stać się przewodnikami. I my spróbujemy Wam to zaprezentować. Więc zacznijmy od gazu. To jest taka zwykła rura e, szklana z dwoma elektrodami. O, to jest ta rura. Ona jest podłączona do pompy próżniowej. Ta pompa tutaj stoi. I dwie elektrody, katoda i anoda, będą podłączone do źródła wysokiego napięcia. Więc zobaczymy, włączmy induktor, żebyście zobaczyli. O. One zostawiają ślad w postaci takiej świecącej smugi. One mają masę, mają pęd. Zobaczycie za chwilę, co się tu będzie działo w tej bańce szklanej. I ja nie wiem, czy widzicie, o, widzicie te błyski? O, to są wywołane padającą wiązką promieni katodowych na taki wiatraczek, więc znakomite e, efekty można obserwować.
But how about those uh, asteroids? We should see them.
Where they come from puzzles me even more.
Mamy naładowany elektroskop. I teraz, żeby on się rozładował, to co trzeba zrobić? Najprościej go dotknąć.
Hello? Hello?
Wprowadzając między okładziny kondensatora świeczkę.
What is your message?
Nic nie dotykamy. Grzejemy powietrze. A więc jonizujemy jony. Albo elektrony tam są same i jony dodatnie. I, tak? Na pewno są i te, i te. Spróbujemy pokazać, że naprawdę tak jest. Że tam są jony dodatnie i ujemne. Pan Marek co zrobi? Zapali świecę, włoży między to, o, zapali świecę i zobaczy, zobaczcie, jak będzie wyglądał płomień tej świecy.
Ready to receive your message. Over.
To świadczy o tym, że tam są dwa rodzaje.
Receiving you. Give us your message, please. The time for getting into free orbit is getting very close. Keep trying to contact him. If you do, give me a yell. Meanwhile, the rest of us will get the ship ready. The maneuver went off without hitch.
O!
Nie pomaga.
Gamma jest przenikliwe bardzo, kartka nic nie pomaga. Beta jest hamowana, alfa jest hamowana, a gamma leci jak leci. Więc będzie świecić ładnie. O, nie patrzy, to jest potężna żarówka. Tak? Można patrzeć.
Układ pomiarowy polega na tym, że będę mierzył prąd przepływający między szklaną żarówką, szklaną, a tym metalowym, tą metalową czapeczką. Zakładam czapeczkę na.
Nie ma połączenia drutem. To jest istotne.
Teraz to, teraz to mogę wystawić.
Jest szkło między, między włóknem, które żarzy. O, widzicie, jak pan Marek to pokazuje. I płynie prąd. A więc lecą takie elektrony.
To use the telescopic lens. And how about those uh, asteroids? You can see them. But where?